Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrodę za Squad Battles. Właśnie jak widzicie, w tym tygodniu wbiłem tylko rangę złoto jeden, no bo akurat w poprzednim tygodniu nie grałem zbyt dużo w Squad Battles, bo też chciałem pograć w Division Rivals oraz w FUT Champions grałem i, w, i co do FUT Champions, no to wbiłem tam rangę Srebro dwa. No i nie jest to jakaś mega dobra ranga, no ale nie jest też aż taka słaba ranga. Chociaż zostało mi jeszcze do rozegrania dziesięć meczów, chociaż nie chciało mi się właśnie grać całego FUT Champions, więc rozegrałem gdzieś około dwadzieścia meczów, no i wbiłem Srebro dwa. Chociaż właśnie chciałem dobić do tego srebra, żeby mieć player picka i, i tak są całkiem ciekawe nagrody, no bo są całkiem ciekawe paczki oraz monety i jest też player pick do osiemdziesiąt osiem overalla, więc też może uda się trafić coś fajnego. I właśnie w, może w czwartek pojawi się odcinek z odbierania tych nagród za FUT Champions. No ale dobrze, przejdźmy teraz do odbierania nagród za Squad Battles, więc otwórzmy sobie teraz te paczki i może na początku otwórzmy sobie może dużą złotą paczkę y, premium. Zobaczmy, czy będzie tutaj coś ciekawego. <clears throat> Będzie to złota karta, jest... Y, mamy tutaj tego Hiszpana, więc na razie dosyć słabo, ale zobaczymy, może w kolejnej paczce będzie coś lepiej. Więc okej, powysyłamy sobie ich na listę transferową. Okej, zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. No to jest trochę kontraktów, trochę kondycji, więc okej, wyślimy sobie to wszystko do klubu. Otwórzmy może teraz mieszaną paczkę piłkarzy Prime. Zobaczymy, będzie to chyba piłkarz z Copa Libertadores. Jest Reina, sześćdziesiąt osiem overalla, mam nadzieję, że będzie coś lepszego. Jest Gra- Raul Garcia. No okej, wyślę sobie może tych złotych piłkarzy na listę transferową. Okej, resztę piłkarzy wyślę do klubu i przejdźmy teraz do otworzenia ostatniej złotej paczki piłkarzy premium. I zobaczymy, co tu będzie. Złoty piłkarz i mamy Gignaca, więc akurat te nagrody dosyć słabe wyszły. No akurat właśnie tak jak wspomniałem, w poprzednim tygodniu nie grałem zbyt dużo w Squad Battles, bo chciałem właśnie pograć to FUT Champions i Division Rivals. Okej, na koniec tego odcinka pokażę wam jeszcze mój skład. A właśnie jak widzicie, tak wygląda mój skład. Właśnie kupiłem sobie Nedveda w wersji Historic Icon Prime. I właśnie w meczu gram formacją cztery dwa dwa dwa. Na pozycji defensywnych pomocników grają, Feli grają Goretzka oraz Sanchez. Na pozycji bocznych pomocników ofensywnych gra Nedved na lewej stronie oraz na prawej Mertens. I na ataku gra Lewandowski z Felixem. Właśnie jak widzicie, na ławce również znajduje się kilku naprawdę dobrych piłkarzy, którzy potrafią po wejściu z ławki odmienić losy spotkania. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.